Hejka! Zapraszam Was na filmik, w którym pokażę, jak samoistnie, samoręcznie farbuję sobie swoje odrosty. Kochani, robię to już od wielu, wielu lat. Mam jaką, jako, jako taką wprawę. Mam nadzieję, że filmik się komuś przyda, bo często możemy naprawdę wiele zaoszczędzić, robiąc to samemu w domu. Także zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy. Co jest nam potrzebne do, do farbowania włosów? W moim przypadku będą to odrosty. Kochani, mam taki swój grzebyk, który właśnie kilka tygodni temu, czy, czy może miesięcy temu nawet tutaj się złamał. Po prostu mi upadł, ale mam go od lat. Naprawdę jest świetny, jeżeli chodzi o farbowanie włosów. Także grzebyk. Oczywiście e, rękawice jednorazowego użytku. Ja przeważnie używam gumowych, ale tutaj dostałam do, do farby wczoraj, także e, posłużę się tymi. Następnie miseczka. E, również mam ją od wielu, wielu lat, tu akurat ze Schwarzkopfa. I e, to jest miseczka. Do tego mamy mm, pędzelek, również e, z firmy Schwarzkopf, ale to obojętnie jakiego użyjecie. Następnie, kochani, potrzebna będzie nam woda, czyli utleniacz. Ja akurat używam dwunastu procent, ponieważ muszę je bardzo mocno rozjaśnić. Moje odrosty są dosyć ciemne. Używałam mniej oprocentowanych rozjaśniaczy, ale jednak dwunastka sprawdza mi się najlepiej. Potrzeba mi będzie po prostu około sześćdziesięciu mililitrów, dla-, dlatego przelałam sobie do tej mniejszej but-, buteleczki, żeby po prostu mieć już tą ilość, którą potrzebuję. E, następnie będzie to farba. E, w moim przypadku jest to Wella Koleston. I słuchajcie, to jest profesjonalna farba, której nie kupicie sobie w drogerii, tylko w, w sklepach z artykułami fryzjerskimi. E, u mnie to jest Special Blonde, a numerek dwanaście przez osiemdziesiąt dziewięć. Ja przeważnie na odrostu używam połowy tubki i zaraz będę wszystko po kolei rozprowadzać. Aha, zapomniałam dodać, że po farbowaniu użyję takiego e, e, locionu. E, przeważnie kupuję sobie właśnie taki, e, oczywiście doradzany w tym sklepie z artykułami e, fryzjerskimi. Po prostu po farbowaniu, żeby łuska włosa nam się ładnie za, za, zakryła, czy, czy zlepiła, czy <laughs> jak to, jak to powiedzieć. Um, nakładam sobie na jakąś minutkę, dwie minutki ten, ten lotion. On mi starcza na dwa razy, czyli na dwa farbowania. Ja sobie wtedy z tej buteleczki, ponieważ jej nie możemy już zamknąć, przelewam do innej i mam na dwa razy. To by było to. Ok. I teraz, kochani, przechodzimy do rozrabiania. Ja tu biorę swoją tubkę i postaram się tak na oko wycisnąć połowę jej. Tutaj mamy nawet mm, e, odznaczone. E, w tym miejscu będzie to około trzydzieści mililitrów. Oj, <laughs> spadło mi. W tym miejscu, o tutaj będzie trzydzieści mililitrów i em, to będzie połowa tubki. Także ja szybko sobie tutaj wytrę tą rękę, bo o, zobaczcie, poleciało mi. Dobra, no to wyciskam. Wyciskam, wyciskam. Aż do połowy. To będzie mniej więcej tyle. O. Widzicie, tutaj skończyłam swoje wyciskanie. Tubkę oczywiście zakręcam i posłuży mi po prostu do kolejnego y, farbowania odrostów. Do tej małej buteleczki przelałam sobie sześćdziesiąt mililitrów e, utleniacza i y, już będziemy tutaj razem to rozprowadzać, ponieważ y, ja jeszcze zapomniałam powiedzieć, przeważnie na, na farbę dajemy jedną część farby i dwie części utleniacza. Bynajmniej mnie tak nauczono, e, od, od wielu, wielu lat tak robię. I sobie to wszystko przelewam. O, buteleczka jest pusta. I ładnie mieszam, żeby składniki się po prostu ze sobą razem wymieszały. Em, kochani, ja przeważnie tak gniotę tą szczoteczką, wtedy naprawdę bardzo fajnie one się razem pomieszają. Masa musi być po prostu jednolita. Mieszam, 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 mieszam. Zapomniałam powiedzieć, że ta farba zawiera amoniak, ale w, w moim przypadku farby bez amoniaku nie sprawdzają się tak dobrze. No i staram się przeważnie farbować tylko odrosty. Także e, No ja wybieram farby z amoniakiem. Oczywiście zapach nie jest najlepszy, przeważnie strasznie mnie dusi, ale nie mam po nich żadnego uczulenia, bo jak wiecie, jeżeli nigdy nie farbowałyście sobie włosów, zawsze sobie zróbcie test, po prostu tak jak na opakowaniu jest napisane, przeważnie poleca, czy zalecają zrobić sobie dwudziestoczterogodzinny test, czy nawet czterdziestoośmiogodzinny. Ale ja nigdy nie miałam uczulenia po jakiejkolwiek farbie do włosów, także ja już tego testu nie muszę robić. Zobaczcie, jaka ładna e, robi nam się konsystencja. Nie mamy żadnych grudek. Wygląda tak, jak powinno wyglądać. E, no i zaraz przemieszczamy się do łazienki i pokażę Wam, jak ja e, farbuję swoje odrosty. Jestem już w łazience. E, nie przejmujcie się moją twarzą, ponieważ e, nigdy nie nakładam makijażu e, przed farbowaniem odrostów. E, kochani, nie zapomnijcie o tym, żeby nałożyć sobie jakąś mm, starą koszulkę czy, czy ręcznik, coś, co ochroni Waszą odzież, ponieważ przeważnie coś tam skapnie, bynajmniej mi tak zawsze się robi. I oczywiście, jeżeli mam jakiś dywanik tutaj w łazience, czy inne rzeczy, które nie chciałabym, żeby były poplamione, również je usuwam, żeby zabezpieczyć. Dobrze, trzymam tutaj już swój grzebyczek. Jeszcze chciałam wspomnieć, że nagrywam sama, nie mam żadnej pomocy. Mam tutaj statyw i mam nadzieję, że jakoś to, to wszystko dobrze nagram. Kochani, stoję przed lustrem, mam grzebyk i sobie robię taki, obojętnie jaki przedziałek. I tu zastrzegam, że nie jestem żadną fryzjerką, nie miałam nigdy szkolenia w tym, w tym celu, także jeżeli ktoś jest bardzo doświadczony i, i zauważy, że źle to robię, to, to jest moja metoda już od wielu lat sprawdzona i po prostu jej nie zmienię, bo tak mi akurat pasuje. Kochani, biorę swój grzebyczek oczywiście i odrosty swoje pokrywam farbą. Zawsze zaczynam od, od przodu głowy, od góry. Tak już się przyzwyczaiłam. I cały ten przedziałek. Słuchajcie, ja nie pokrywam tylko odrostów. Oczywiście jeszcze te odrosty, które, um, które były wcześniej farbowane, one jeszcze są jednak ciemniejsze od pozostałej części włosów. Nie przeszkadza mi to za bardzo, ale zawsze je również ze sobą, zawsze je również trochę farbuję za drugim razem. I grzebyczkiem robię sobie następny przedziałek. O. I lecimy.
Pamiętajcie o tym, że jak farbę rozrobicie, żeby ją po prostu od razu um, wykorzystać, żeby nie leżała. I na pewno, e, jeżeli Wam zostanie, nie przechowywać, ponieważ e, nie da, nie da już żadnego rezultatu. E, Nasz e, utleniacz się po prostu utleni i e, nie będzie żadnego efektu. I tak robię dalej z, z następnym przedziałkiem. Staram się, żeby po prostu końcówek nie ruszać, ponieważ one i tak już swoje dostały, <laughs> swoją porcję farbowania. Nie zawsze to wychodzi, ale, ale ostatnimi czasy y, muszę powiedzieć, że coraz mniej y, nachodzę na końcówki. Słuchajcie, ja mam przeważnie y, po każdej, y, po, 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 po każdej farbie, po każdym nałożeniu, przez pierwsze y, pięć minut może y, odczuwam lekkie pieczenie na skórze głowy, ale to nie jest jakieś pieczenie, że żebym musiała wszystko zmywać i, i, i że tutaj wariuję. Po prostu leciutko tak piecze się, to znaczy, że farba pracuje. E, o, następnie sobie tak do góry tutaj pod, podciągam na przedziałku i, i od razu tu z boczku. Od razu robię ten boczek tutaj. I chcę też za uchem. Dobra. Zostawiam e, tą stronę tak jak jest. Wracam do mojego e, pierwotnego przedziałku. Kochani, ten grzebek jest naprawdę fantastyczny. On nam bardzo dobrze e, pomoże rozdzielić włosy, e, ale nie wyrywając, nie szarpiąc ich. Nie wiem, czy możecie już zauważyć, ale e, moja, e, moje odrosty już e, e, zaczynają być jaśniejsze. I ja sobie dalej tutaj ciach.
Żeby również te włoski były wszystkie pokryte farbą. Następnie, kochani, jak robię tył, ja po prostu sobie robię znowu taki przedziałek. No może to jest jakaś taka głupia kolejność, ale yy, tak przeważnie to robię. I sobie taki przedziałek robię. Yy, I po prostu na wyczucie farbuję sobie mój tył. Nie pokażę Wam, jak to wygląda z tyłu, a może pokażę. Z tyłu to tak wygląda, nie wiem, tak o. Ale to nie o to chodzi, ponieważ ja tyłu też nie widzę i muszę wszystko robić na wyczucie. Um, ok. Farbą. Kochani, włosków nie rozczesuję, ponieważ nie chcę, żeby farba e, nachodziła mi na końcówki. Jedynie tak przeczeszę przy, przy samej skóry, e, skórze głowy. Oczywiście mam pofarbowane pół głowy, pół uszu. E, I co teraz robię? Ja palcami próbuję e, tą farbę jeszcze lepiej do, rozprowadzić, żeby wszystko po prostu było pokryte, e, na wypadek, jakbym pominęła jakieś miejsce. To jest u mnie już sprawdzona metoda, także po prostu je tak już zostawiam. Tu akurat miałam pod ręką płatki kosmetyczkę, kosmetyczne i sobie wycieram e, e, po prostu farbę, która mi się nie przyda tutaj na, na resztę głowy. Wszystko prezentuję. Nie wygląda ciekawie i słuchajcie, ja niczym więcej tutaj już nie przykrywam. Tak one niech, niech schną, ja się odwrócę. Tak wygląda tył. E, ja farbę pozostawiam na około pięćdziesiąt minut. Mm. Oczywiście sprawdzam, czy dobrze w trakcie farba się sprawuje. Widzę, jak rozjaśnia moje, moje włoski. Także e, oczekuję teraz pięćdziesiąt minut. Kochani, zostało mi jeszcze około dwadzieścia minut e, mm, e, utrzymania farby na włosach. Ja przeważnie resztką, którą tutaj e, mam, zawsze mi coś zostanie. Jeszcze raz sobie tak jadę tutaj po prostu z przodu. O, nie wiem, czy widzicie, jak odrosty już po prostu są rozjaśnione. Kochani, wracam do Was po tym, jak spłukałam sobie włosy. Umyłam do tego szamponem ze Schwarzkopfa. To jest Moisture Kick. Ponoć jest bardzo dobrze nawilżający szampon. Ja go kupiłam wczoraj wraz z moją farbą i jeszcze kilkoma innymi produktami, ale na razie nie zdradzę. No jak na razie nie mogę nic o nim powiedzieć. Kosztował około trzynaście euro za dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Ja go sobie tutaj odstawię. No i oczywiście położyłam sobie na włoski ten lotion, soft lotion. I e, odczekuję przeważnie sobie tak e, minutkę, dwie minutki i będę go dalej spłukiwać. Ja sobie w międzyczasie od razu wejdę pod prysznic. Także um, będę już też miała z głowy i e, wracam do Was już z efektem końcowym.
Gotowe.
Taki jest efekt końcowy. E, ja może Wam tutaj się troszeczkę przybliżę. Hmm. Ten odrost, który zafarbowałam, jest ciemniejszy od końcówek, ale to tak zawsze będzie, nigdy i nawet nie chcę, nie chciałabym takiego efektu mieć. Um, Ja uważam, że kolor naprawdę fajnie do mnie pasuje.
Włoski
Są strasznie miękkie po produktach, których e, używam. Tak jak już wspominałam, farbowanie samodzielne oszczędza nam przede wszystkim dużo pieniążków, ponieważ ja w moim przypadku mam fryzjerkę domową, naprawdę bardzo, bardzo dobrą fryzjerkę, ale niestety, jeżeli ona mi farbuje odrosty, podcina końcóweczki, to muszę po prostu dużo, dużo więcej zapłacić niż jakbym to robiła sama.
dałam.
Kupując tą farbę, ona kosztuje trzynaście euro, do tego ta buteleczka, no powiedzmy, że ze wszystkim jestem gdzieś z szesnaście euro, szesnaście euro na to wydaje, ale starcza mi to na dwa razy, czyli za osiem euro y, robię sobie odrost. Ja osobiście nie widzę żadnej, ale to żadnej różnicy y, z moją fryzjerką, ponieważ ona używa jakiejś innej farby, innej firmy, innego odcienia, ale y, ja i nie chciałam jej oczywiście tego zdradzić, bo ona mówi, że ona miesza to, to, tamto, trochę tej, trochę tej. Okej, wszystko jest okej. Okay. Ja jej, ja, ja jej wierzę i mi się to bardzo podoba, to co ona robi, ale y, nakładając tą farbę, efekt mam identyczny. Mam nadzieję, że film Wam się podobał.
Kochani, mam nadzieję,
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach albo na e, wiadomości prywatne. Ja zawsze odpisuję na komentarze i w miarę moich, e, moich, mojej wiedzy postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania. E, to by było na tyle. Do następnego filmiku. Cześć!